Spod lady.
Drodzy Państwo, gdy tak sobie słuchamy tych miłych kawałków z dłuższą metryką w Radiu Satysfakcja, jak bumerang powraca dramatyczne pytanie, gdzie się podziały tamte prywatki? No pytanie wraca, bo przecież sporo repertuaru, który tutaj leci, po raz pierwszy odsłuchaliśmy właśnie w trakcie instytucji o nazwie prywatka. Tak, instytucji, bo przecież prywatka to był wynalazek perelowski, a w tamtych czasach nawet to, co z nazwy, chociaż prywatne, nie było puszczane na żywioł. Nad wszystkim musiały się pochylić czynniki, zrewidować, zaopiniować i przybić pieczątkę albo nie. Prywatka więc nie była wyjątkiem. Ja kopnąłem się w kierunku starych gazet, aby sprawdzić u źródła, jakie to mianowicie instancje wyrażały najgłębszą troskę i obawę w temacie prywatka. Instancji było wiele, zapodaję jak leci. Tygodnik otóż młodzieżowy Filipinka w roku 61, a więc bardzo wcześnie, co za czujność, sformułował daleko idące zastrzeżenia co do prywatki, a zwłaszcza w kontekście palenia tytoniu czytamy. Jola, uczennica jednego z warszawskich liceów, organizuje prywatkę, częstuje koleżanki papierosami. Krysia wzbrania się, bo jeszcze nie paliła, ale w końcu ulega. Wreszcie zjawiają się chłopcy. Jola przedstawia Krysi Jerzego, jej partnera, a potem nastawia płyty. Rozbrzmiewa nowość sezonu rock and roll. Tyle, że Jerzy, korzystając z okazji, zaczyna Krysię całować. Ta spłoszona chwyta płaszcz i umyka z prywatki. Trzęsie się ze zgrozy pani redaktor Filipinki. No my też, ale z miejsca zainteresowały nas także aspekty techniczne tańca prywatkowego. Więc sięgamy do poradnika Cztery pory roku w gospodarstwie domowym autorstwa zasłużonej na odcinku Ireny Gumowskiej, bez której nieocenionych porad nasi rodacy przez kilka dekad błądziliby w kwestiach domowych jak dzieci we mgle. Czytamy. Podłoga do tańca powinna być w miarę śliska. Należy ją więc posypać startymi na tarce wiórkami ze świecy lub z wosku. Lekko rozetrzeć je szczotką. Reszty dokonają nogi tancerzy. Z kolei inna kompetentna pani Janina Molska w poradniku pod tytułem Pani Domu z roku 59, a więc z epoki wczesnego Presleya, napomina. Jeżeli w pokoju stoi łóżko, należy je rozebrać i wystawić z pokoju. Łóżko nie wygląda ładnie w czasie prywatki i przeszkadza. W kuchni należy opróżnić kawałek powierzchni poziomej, na której można będzie stawiać brudne talerze zebrane ze stołu. No, zaraz też ujawnia się problem, jak korzystać z tych talerzy, ale pani Irena Gumowska nie zostawia nas bez ratunku. W poradniku jej autorstwa pod tytułem Dookoła stołu pada fundamentalne pytanie, cytuję, ile jeść?
Brać śmiesznie mało, no nie bardzo wypada, bo można obrazić gospodarzy. Nakładać sobie za wiele, jeszcze gorzej. Gdy się już nałoży na talerz góry jedzenia, a potem nie może się tego zjeść, trudno, trzeba się zmuszać, ale za to ma się nauczkę, aby na przyszłość nabierać mniej. Kiedy się już zjadło, wyłania się problem picia. I tutaj, jak kawaleria w ostatniej scenie westernu, zjawia się Anna Gasik z poradnikiem pod tytułem W mojej kuchni nic się nie marnuje. I pani Anna proponuje własnoręczne wykonanie jakże obiecującego napoju prywatkowego. Jest to szampan z serwatki. Cytuję przepis. 1 litr serwatki, 1 dekagram drożdży, 2 łyżki cukru, 2 do 3 dekagramów rodzynków, ewentualnie skórka pomarańczy lub cytryny. Drożdże rozetrzeć z cukrem, zalać serwatką, pozostawić w cieple do sfermentowania. Po około 12 godzinach napój zlać do soków typu twist. Pić po 2-3 dniach. O, kto by tyle czekał. Niestety napoje procentowe powodują w młodych głowach opłakane skutki. Jakie? Ano poczytajmy list do redakcji Świata Młodych, opublikowany na tych łamach w roku 68 i podpisany Małgosia. Dziewczęta i chłopcy organizują prywatki, na których piją alkohol, palą papierosy i niestosownie się wyrażają, informowała opinię publiczną Małgosia. Pokój pełen dymu, na podłodze niedopałki z papierosów, na stole butelki po winie, adapter nastawiony na cały regulator, częste gaszenie światła. Takie postępowanie imponowało większości obecnych, ale mnie się nie podobało. Czy nie można zorganizować prywatki bez alkoholu i papierosów? Na pewno można było organizować prywatki bez alkoholu i papierosów. Problem w tym, że rzadko kto próbował, ale na wszystko jest rada. Podaje ją znowu pani Irena Gumowska. Ach, jakże jesteśmy autorce wdzięczni w swojej bezcennej publikacji książkowej pod, powiedzmy sobie szczerze, dość abstrakcyjnym tytułem Uprzejmy milicjant z roku 64. Czytamy tam. Zdarza się niestety, że ktoś przebierze miarkę, że jest podchmielony lub wprost pijany. Wiadomo, w takiej sytuacji człowiek traci hamulce, staje się drażliwy, wyczulony na punkcie własnej ambicji. Trzeba takiego kolegę wyprowadzić z zabawy, umieścić gdzieś na osobności, a nierzadko odprowadzić do domu. No tak, ale zanim się kolegę usunęło, mogło już być za późno. Wracamy do tygodnika Filipinka z roku 72, gdzie czytamy. Dziewczyna, która daje dowód miłości w warunkach prymitywnych, na przykład na prywatce, na której chłopak pił alkohol, marnuje swój start, grzmiała Filipinka. Na dowód, że tygodnik Filipinka ma rację, zacytujmy inny tygodnik, mianowicie pismo prozdrowotne pod tytułem Jestem, które cytuje wyznanie niejakiej Małgorzaty S. Wybrałam się na prywatkę do mojej koleżanki, której rodzice wyjechali i tam poznałam chłopca Wojtka. Nasza znajomość skończyła się tym, że po 9 miesiącach urodziłam syna.
W tym czasie lekarze szacowali, że co najmniej kilkanaście tysięcy nastolatek rodzi dzieci poczęte po lub w trakcie prywatki. Tak, to w najwyższym stopniu oburzające i zasmucające. No ale z drugiej strony, gdyby nie te skandaliczne incydenty na prywatkach, to kto dziś słuchałby starych przebojów? A tak wyrosła nam nowa generacja słuchaczy Radia Satysfakcja.
Hej, palcie tylko sporty, nigdy dotąd nie zgasł żaden sport. Hej, palcie tylko sporty, nigdy dotąd nie zgasł żaden sport. Więc na co czekać, rzućmy hasło, tylko sporty pal. Chciałbyś czuć się raźniej, lecz nie wiesz, co by zrobić z tym. Chciałbyś czuć się raźniej, lecz nie wiesz, co by zrobić z tym. Żaden kłopot, przecież można zapalić sporta jeszcze raz. Na zmartwień moc, na skoki w bok, na ciężki dzień, na ciężką noc, na forsy brak i na humor zły, na myśli czarne i na psa, który znikł. Nawet gdy chłodno i pada grad. Palcie sporty, to pomoże wam w troskach. Na zmartwień moc, na skoki w bok. Oh yeah. Hej, palcie tylko sporty, nigdy dotąd nie zgasł żaden sport. Hej, palcie tylko sporty, Nigdy dotąd nie zgasł żaden sport. Więc na co czekać, rzućmy hasło. Tylko sporty pal.